Hej, hej, z tej strony barphantom i witam was w odcinku ze StarCrafta. Jest ze mną dzisiaj...
Regul.
Tak. <laughs> Ja gram teranami, on gra protosami. Gramy dwa na dwa jeszcze z botami, gdyż niedawno zaczęliśmy naszą przygodę, prawda?
No.
Ze StarCraftem.
Tak w ogóle mają takie same te rasy.
<laughs> No, fajnie. Ale wydaje mi się, że raczej powinniśmy sobie poradzić. Także prosiłbym bez hejtów, bo jesteśmy jeszcze w to, no nie jesteśmy w to jeszcze królami, nie?
No.
No, ale, ale się postaramy.
Robię chyba od, robię od razu drugą bazę. Chyba.
Dobra, dawaj jeszcze jednego.
O, złotko, złoto jest.
Gdzie masz złoto? Aha, ty masz tu złoto. A ja, a ja nie mam złota.
A już.
Blisko, dobra, nieważne, i tak nie potrzebuję. Albo nie, ty. Dawaj wespan. No jeszcze dwóch. Trzeba szybko koszary robić, no nie?
No.
Bo boty też mogą zaatakować wcześniej.
Boty cisną.
A no tak, bo dobra. Okej, ty tu pracuj, ty też. I jeszcze jednego przeniosę, okej. Ja już sobie robię wcześniej gejzer z Wespanem, żebym mógł później szybko produkować jednostki. Ale jednak chyba protosi są najpotężniejszą rasą, bo...
Ech, zależy.
No bo w sumie ją dodali... Dodali ją jako trzecią, nie? Później, więc... Ale całkiem ładnie wyglądają. Ej, teraz ty produkujesz te swoje... Tych, te pracownice? Czy jak to tam się zwą?
Próbnik.
Pełnik, no. <laughs> Dokładnie o to mi chodziło. Dobra, to tak. To zbudujemy sobie bliżej, czekaj, gdzie? Albo dobra, tutaj sobie to zbudujemy. Czekaj, gdzie, gdzie, gdzie tu są wejścia? Mamy jedno duże, czy... Ej, nie, my mamy oddzielne.
Nie, mamy.
A no to easy.
Nie mamy jakby jedno duże, no bo patrzaj. Tak jakby jedno duże.
No. Szkoda, że nie jesteśmy na, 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 razem na platformie, nie? To by było lepiej, ale dobra.
Ale bo lepiej.
Bo ja wolę, ale dobra. No dawaj koszary, szybciej, szybciej. O! Kursor mi zjechał. Dawaj, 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 szybko. Bo nie ma czasu.
Tak, laboratorium, a ty? Kolego, chodźmy stacja inżyniera. I trzeba szybko obronę planetarną budować. Fortecę planetarną. Bo jakby napadli na nas, no to muszę się przygotować. Ha, i to od razu postawię tu. No to maruderów sobie na początek zrobię. Tak, potrzebuję dużo tych. Robię już sobie bazę drugą?
No.
Ja chyba też chcę. Znaczy, na razie jeszcze nie mam za dużo minerałów, ale...
Obsta- obstawiamy tutaj.
No to ty musisz tutaj obstawić tymi swoimi, wiesz, wieżyczkami.
No właśnie, zaraz będę robił.
No to tak. Ja też zaraz będę robił, tylko... Jeszcze najpierw zanim moment, nie to. Fabrykę, dobra, to fabrykę od razu zrobię. Czyli gdzie postawić fabrykę, żeby miały dużo miejsca, żeby... Dobra, tu.
Kurde, rdzeń informatyczny.
Jeszcze to od razu.
O, co to mi tu wbija?
Dobra, dawaj, szybko rób dużo tych swoich właśnie. A, planetarna, no tak. Ups, ciut mi zeszło. Kiedy będzie ta tarcza gotowa? Jeszcze chwila, okej. O, jeden jest wolny, bezczynny, aha. No tak, to ty w tak... To jak już ci tak dobrze idzie, to może... Albo mam pomysł, co zrobić. Buduj drugą rafinerię. Ja na razie zostaję przy jednej bazie jeszcze, bo sobie ją bardziej rozbuduję, bo...
Okej.
O, opracowane. To mają już tę tarczę, a nie ma. Stworzę sobie kilka mariner, żeby... Bo one mogą... Okej, to tu i tu też. To zaraz tory. Mam mało minerałów. A ty masz ich dużo? Ile masz minerałów?
trzysta.
<laughs> Ja mam sto osiemdziesiąt. U ciebie tak fajnie widać, bo u mnie to tak... Ci... Te próbniki tak latają.
Dobra, gotowy. Dawaj jeszcze kilka. Dawaj tu. I jeszcze ty jeden, dobra. Zaraz też będę zmieniał ba... Znaczy nie zmieniał, tylko budował kolejną. A co się stało? Aha, no tak. Magazyny. Mój odwieczny wróg. Nienawidzę budować <laughs> magazyn. No wiem, wiem. O, co jest? A co ja tam poradzisz?
Ha, ale mocny atak.
<laughs> No jedną jednostką. Dobra. Mm, to tak, nie mam więcej magazynu. Więc nic nie zrobię. Ale zaraz się zbuduję, więc... Dobra, w dół. Dawaj kolejne jedziesz. Muszę trochę popracować nad tymi magazynami, bo to jest wkurzające. Dobra, kolego. Okej. Masz już całkiem sporą armię. Okej, to dawaj kolejne.
Au.
Sto, nie, może żniwiarze. Dobra, żniwiarze teraz zrobię. Okej. Albo jak już mam, to zrobię jeszcze pięciu żniwiarzy. Zaraz... Wow, a co to <laughs> jest? Ale to wygląda dziwnie. Dobra, mam kilka tych. Mamy już goto- jest gotowy? Jest gotowy. Ten już połóż. Okej. A tu już moja baza jest prawie gotowa, druga. O, ty już... Ile ty masz tych próbników? O człowieku, co ty się tyle tego tworzy? Raz, dwa, trzy, cztery, pięć, sześć, siedem. Siedem naraz tworzyłeś? No mamo.
Hehehe.
No jak to co, do pracy. Nie obijamy się, dziki. Dobra, żniwiarze też. A no tak, bo żniwiarze mogą tak.
To do pracy. Dobra, wypracujcie. Dobra, jeszcze stworzę magazyny.
Bez panu brakuje.
Tak, ja mam tysiąc sto teraz. Ej, zobacz, stworzyli sobie tą wieżyczkę radarową.
No widzę, widzę.
Czyli wiadomo, że mają... Czyli wiadomo prędzej, że już mają... Że tu zajęli już złoto. <laughs> Te dwie na pewno.
O kurde. Też muszę zająć złoto.
Ty jeszcze, no tak, bo ty też masz obok siebie. Albo nie. Ty mi stworzysz port gwiezdny.
A ja się teraz pobawię w to, o.
Co?
No co, pylony, kurde!
O człowieku, ile ty masz tego?
Nie lubię pylonów stawiać coś.
Dobra, zbuduję jeszcze trochę. Dobra, tu jeszcze mam tych. Tak, trochę nadgonię żniwiarzami. Żniwiarze są stosunkowo mocni. E, żniwiarze, spowalnianie jednostek, to też się przyda. Marines i maruderów. Dobra, to też w sumie i to też, i to też. <laughs> A to, dobra, dasz sobie radę?
No.
Wow, nawet niezłą armię mieli. O, kruki, właśnie. Dokładnie. Ty się posuń.
O kurde. No to się wkurzyłem.
A co, co się stało? Wow.
Troszkę... Troszkę mi przywalili.
Wow, no. Trochę bardzo. Mogłem ci pomóc. Dobra, to tu będę miał już minerałów chyba pod dostatkiem. Okej. Ej.
O kurde, pola minerałów mi się wyczerpują.
Ej, sprawdź, czy mają złoto.
No teraz mi to mówisz.
No wiem, bo...
I właśnie ja idę na złoto.
No to dobrze, to idź zająć złoto, tak kruka stworzę. Co, już cię atakują?
Co tu jest? Kurde, atakować się zachciało.
Ej.
O, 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 co to ma być? Szkoda, że nie mam teleportu.
Tak?
Wow, ale to dziwnie nawala. Okej.
Jezu, wespany i wespan co chwilę. O ludzie.
Wow. Dużo mam tych R K. Idziesz na złoto? No tak. Ale chyba zaraz będziemy to kończyć, nie?
No.
Bo to są jednak tylko boty, także. A no i oczywiście, jeśli chcecie więcej StarCrafta, no to łapka w górę i subskrybujcie, no nie regul? No nie regul.
Co?
<laughs> Łapka w górę i subskrybujcie, jak więcej.
A tak, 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 tak.
Jeszcze więcej sobie tych dorobię. O właśnie. Robię sobie pięć torów, człowieku.
Tak.
<laughs> No, luzik, nie. Dobra, jeszcze krążownik.
Kurde, pole minerałów wyczerpane.
No też tak mam. A C, idź zrób złoto pomału. Okej, ciekawe co oni tam teraz mają. Ja na razie <laughs> mam małą grupkę przy twoich. To teraz...
Małe kłopoty z Wespanem mam.
Ta, i ja teraz trochę też. Teraz przywalię. Ej, widziałeś? To była niewidzialna jednostka, Torium przed chwilą załatwił.
Co?
O, to dziady. To nie myślałem, że do tego się posuną. <gasps> No tak. Chodź, buduj szybko mi magazyny, zanim znowu będzie, że magazyny wyczerpane. Badania zakończone. Tak, to... O, jest krążowniczek, ładnie. Dobra, wiem. Mam nadzieję, że jeszcze nie wiem.
No czego?
Jak to potrzebne dodatkowe magazyny? O, drugi tor.
Walcie się.
Walcie się, nie? No jak to?
Kurde,
Dawaj więcej magazynów.
atakować mi się zachciało.
Kurde, boty. Dobra, zaraz ich będziemy kończyć. Tu już jest wszystko, to jest wszystko. O, matko, jak mnie to wkurza.
Jezu, Wespan, Wespan, kuźwa.
Ja mam cały czas magazyny.
To chwilę tylko dajcie Wespanu.
O, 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 nie, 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 stój. Stój. Tor przybył, fajnie.
No jeju, jak to ci... Nie ma magazynów, przegięłeś. Teraz stworzę ich tyle, że naprawdę. No.
No kurde!
Już?
Bańce!
Co oni są tacy szybcy?
Szybcy.
Co oni ci rozwalają to złotą bazę? Ej, oni tak naprawdę przeginają, nie?
No wkurzają mnie trochę.
Trochę?
No bardzo.
No właśnie. Okej, dawaj kolejny magazyn.
Dobra, pola minerałów już prawie mak- maksymalnie wyczerpane pola minerałów.
O matko. O, tu już się skończył. Ty robisz kolejny. Mm, dawaj jeszcze jednego tego. Dawaj jeszcze jednego. Dobra, ej, zaraz to będę kończył, stary.
Ja też.
<laughs> Kończymy to, nie? Nie, no nie ma lipy, kończymy to. W dół. I ty budujesz jeszcze jeden magazyn, tu. Fajnie. A ty budujesz jeszcze jeden. Okej, tu. I ten idzie w dół.
Pole minerałów wyczerpane.
<laughs> No, cały czas tak jest.
No nie, mój próbnik się zablokował. Zabił.
Co? No nie. Dobra, idźcie jeszcze do tych minerałów. Dobra, ty weź idź. Weź idź, kurde, bazę zbudować, bo... Bo naprawdę przegina.
Jezu, znowu wespanu mi brakuje.
A ty dawaj wieżyczkę radarową jeszcze, koleś. No zaraz będzie ciekawie, człowieku. Gdzie, gdzie ty masz armię?
Zaraz.
A, tu. <laughs> Twoja armia to jest jedno i to samo, czy mi się wydaje?
Co?
Nic, nic. O, masz tego kolosa, no są genialne. Dobra, to ty daj jeszcze. Co tu możesz jeszcze dać? Okej. Dobra, człowieku, kończymy to, no nie?
No.
To dawaj, chodź.
Ale czekaj chwilę, ej, mi się lotniskowce robią.
A stworzyłeś matkę?
No. Właśnie się robi. Jest w połowie.
No dobra. A co ci się robią jeszcze? Aha, te.
Ja tutaj osłaniam moją wieżyczkę radarową. A to jest... A to jeszcze nie jest nawet na to. Mam kruka. Mam.
Kurde, update'ów nie zrobiłem.
To stworzę jeszcze Banshee. Dobra, to zanim tobie się jeszcze zbuduję, to też jeszcze stworzę sobie Banshee i trzech maruderów. Co na to?
No.
Tu wszystko, tu wszystko, tego nie potrzebuję. O, jeszcze rozbuduję sobie Banshee. Promów.
O, idzie atak.
Tak?
Szybko, szybko, szybko tutaj.
Wow! Koleś! O nie, tak to nie będzie. O kurde. Przegięli. Cze- zablokowałem się, stary. Nie, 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 nie. O ty gnoju. No bez kitu, dobra.
Drugą bazę mi atakują.
Co oni się nagle tak napalili? Co jest grane? Przesuwać się armią, bo nie widzę nic. Przesuńcie się. Dobra, stary, kończymy to, dosyć tego.
No.
<laughs> Nikt nie będzie tak...
Mam już prawie maksymalną liczbę jednostek.
Dobra, chodź, idziemy.
Dobra, już tylko.
Ja już to kończę.
Ja też. Dobra, lecimy.
No to, proszę państwa, idziemy rozwalić. Pokażemy jeszcze nasze armię. Ej, poczekaj na mnie.
Mam cztery... Co?
Poczekaj jeszcze na mnie.
Mam cztery tysiące minerałów.
No ja też. I dwa tysiące wespanu.
Tysiąc.
Ej, poczekaj na mnie, no poczekaj na mnie.
Nie, <laughs> hehe.
Dobra, to idź tam, ja idę na drugą, ja idę tutaj.
Dobra.
Dobra, stop, stop, bo tu są... Dobra, rozwalamy ich, trudno walić to. <laughs> Armia cała nie doszła jeszcze, ale już ich rozwalam. Dobra, luzujcie. O ty gnoje. Zostaw kruk, zostaw kruka, nie ty kur... O, nie ma lipy. Rozwalamy ich. Ośmielili się rozwalić mi kruka, człowieku.
Też.
Ej, armio. Wow, teraz cały czas pole minerałów wyczerpane. Wow, widzicie, co tu się dzieje, proszę państwa.
Hehe. Moi prawie wszyscy moi są niewidzialni.
No, także pamiętajcie, żeby dać łapkę w górę, subskrypcję. No chyba, że już to zrobiliście. O, nie ma, no nie, nie. Kolego, nikt tak nie będzie sobie pogrywał.
O, jeszcze tu mają, pa.
No właśnie widzę. No, także jak już mówiłem, zostawcie łapkę w górę, subskrypcję i co?
Oj, kurde, co se robią?
I kończymy pomału. O, nie zwiecie. Ej, wiesz, że to były trudne boty? Bo tak teraz patrzę, to były trudne boty. Ej, oni jeszcze gdzieś mają. Się nawet nie poddają.
To mi ro- Czemu mi pylon rozwaliłeś?
Gdzie?
No tutaj.
Gdzie?
No.
Ja?
Tak.
Oj, sorry. Ej, tu są jeszcze gnoje. No nie, bez kitu.
Jezu, ile oni mają?
Ile oni mają tych baz? Dobra, to już jest chyba ich ostatnia.
Nie, jeszcze tu mają. A, mówiłem.
No, także... Do zobaczenia w kolejnym odcinku ze StarCrafta. Do zobaczenia.
Nara.